No cześć. Masz dość już tych graczy? A może po prostu chciałbyś sobie poemgować? Ale to wszystko jest takie trudne, nie? No, ja osobiście uważam, że nie do końca i zachęcam was do tego, żebyście jednak spróbowali. Ale w przypadku, w którym macie ten moment zmęczenia materiału, albo chcielibyście sobie w zaciszu domu, wtedy kiedy wy chcecie zagrać w coś, no to planszówka nie wystarczy, zwłaszcza że z reguły potrzebujemy do niej jeszcze kogoś. Gra komputerowa to też nie to samo. Paragrafówka może. To już jest bliskie, nie? Ale gdzie ta RPGowość w tej paragrafówce? Okej, więc jeżeli faktycznie macie podobne rozterki, to mam dla was wyjście. Ha, ale jak Sil ma wyjście, to nie ma zmiłuj. Więc tak, kochani, mam dla was wyjście. Jest nim gra książkowa, czyli Tkacze Burz. Jest to coś ciekawego. Dlaczego ciekawego? No bo mamy paragrafówkę łączoną troszeczkę z planszówką i przede wszystkim z RPG-iem, w której rozgrywamy taktyczne walki, więc fani dedeków powinni być usatysfakcjonowani. Zasady są bajecznie proste, więc nie trzeba się też dużo uczyć. No i do tego wszystkiego dochodzi bardzo ładna oprawa graficzna, przynajmniej na razie na to wychodzi. A zresztą nie musicie mi wierzyć, zobaczcie na te obrazki. Są to oczywiście wizualizacje, ale no, wyglądają genialnie. Do tego oczywiście możecie zajrzeć na ich fanpage na Facebooku, a zbiórka, bo właśnie, to jest słowo klucz, zbiórka odbędzie się już 14 lipca. Na Wspieram to wszystko w waszych rękach tak naprawdę, nie? Tkacze Burz to też nie jest projekt, który został zrobiony z dnia na dzień. Z tego co mi wiadomo, to był robiony przez lata i to już kawał czasu temu. No ale wydany jest dopiero teraz, więc wydaje mi się, że to jest pewien dowód na to, że jest dopracowany. Ilustracje osobiście mnie bardzo urzekły. Nie będę też owijał w bawełnę czy też brodę krasnoluda. Mechanika walki jest tutaj bajecznie prosta i nieskomplikowana, więc jest to i zaleta, i być może dla niektórych wada. No ale do przygody 1 na 1, a właściwie 1 na samego siebie, myślę, że to zdecydowanie wystarczy. Hej, ale nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił czegoś więcej niż tylko kilka prostych informacji. Dlatego, po pierwsze, zostaliśmy oficjalnym patronem tej oto gry. Dlatego tym bardziej zachęcam do tego, by się z nią zapoznać i możecie liczyć na to, że będzie u nas recenzja jej już w ostatecznej formie. Sam zagrałem na razie prolog i dlatego właśnie zdecydowałem się na ten krok, by zostać patronem. Wraz z całym polskim RPGowaniem. Zdecydowałem się też zadać kilka pytań autorowi. Co od niego wiemy? Już wam mówię. Przede wszystkim zapytałem się, skąd pomysł, by połączyć RPG, gry paragrafowe, no i planszówki. Jak się okazuje, autor lubi wszystkie trzy, no i zdecydował się wziąć najlepsze elementy z każdego gatunku i zaproponować nową, ciekawą formę gry.
Gdy zapytałem o to, skąd wziął się ten pomysł na cały setting, na świat, okazało się, że inspiracjami były m.in. utwory staroangielskie czy staronordyckie, takie jak Beowulf, Edda Poetycka czy irlandzka Táin Bó Cúailnge. Chociaż nie wiem, czy czytam to dobrze, a prawdopodobnie czytam to błędnie, no ale kto ma wiedzieć, ten wie. Co więcej, świat jest bardzo zróżnicowany, na przykład koźlorodzy Fomoranie albo jakieś strzygi z kraju Polan i Rusów. Także są i południce, i potwory, i zwierzoludzie, no co sobie nie zażyczycie. Zaś jeżeli chodzi o to, jak gruba będzie to książka, to obecnie ma 260 stron, a paragrafy mają objętość z reguły jednej strony, czasem więcej, czasem mniej. Zwiększenie ilości paragrafów będzie zaś możliwe jako jeden z goli na zbiórce. Jako ostatnie pytanie zapytałem o to, co będzie, jeżeli zbiórka się powiedzie, nawet optymistycznie zakładając, bardzo dobrze. Okazuje się, że możemy liczyć na kolejne części z kolejnymi ciekawymi bohaterami, mającymi swoje własne motywacje. Co więcej, autor uchylił rąbka tajemnicy. Drugi tom jest już dosyć zaawansowany i bardzo liczy na to, że kampania się powiedzie, a Tkacze Burz zaistnieją jako cały cykl gier. Tymczasem ja na dzisiaj kończę. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście tu ze mną. Zapraszam Was do ogarnięcia strony, fanpage'a i ogólnie wszystkiego naszego oraz oczywiście Tkaczy Burz. Trzymajcie się serdecznie, to byłem ja, Sil, a to oczywiście Polskie Erpegowanie TV. Siemanko!